Witajcie. Tym razem chciałbym opowiedzieć o pewnym doświadczeniu, które miałem w Meksyku, fotografując piramidy i pałace Majów. Miałem sytuację, kiedy znalazłem się na obszarze piramid nocą i niestety ze względu na czas, jaki miałem, mogłem wykonać tak naprawdę tylko jedno zdjęcie na szybko i postanowiłem wykonać go na długim czasie, oświetlając piramidę latarką. Na zdjęciach widzicie obiekty, które były oświetlone przez 4 minuty. Jeden obiekt był oświetlony przez latarkę o zimnej barwie światła, a drugi przez latarkę o ciepłej barwie światła. Znalazłem na Jurze Krakowsko-Częstochowskiej zamek, który jest pusty, nie ma turystów, mogę robić zdjęcia, mogę błyskać lampami, latarkami, ale również mogę siebie teraz tutaj nagrać. Zatem moim eksperymentem tutaj jest użycie latarki lub też lampy błyskowej. Zanim zaczniecie fotografować, musicie zdecydować, czy chcecie, aby niebo było widoczne tak jak tutaj, czy żeby było granatowe, czyli trochę później po zachodzie słońca, a może chcecie fotografować całkowicie w nocy, kiedy widać gwiazdy. Więc to zależy od Was i zależy od obiektu, który fotografujecie. Czułości były rzędu 100-200 ISO, czyli bardzo niskie, wartość przysłony wysoka, aby móc mieć głębię ostrości dużą, no i oczywiście czas długi, rzędu kilkudziesięciu nawet sekund, nawet czasami minut. W ten sposób możecie mieć czas na to, aby przejść się dookoła Waszego obiektu i oświetlać go przez jakiś czas, aby on został dobrze naświetlony. Pierwsze zdjęcie, które teraz zobaczycie, to jest zdjęcie wykonane z latarką o zimnej barwie światła, z dużą mocą i oświetlę te 4 filary. Eksperymentem może być również doświetlenie tutaj tych krzaczorów, które mamy dookoła, a na sam koniec jeszcze możemy dodać światło, które przemieszcza się po ścieżce, czyli razem ze mną, kiedy będę spacerował sobie w górę, mogę naświetlić ścieżkę i również to zapisać na zdjęciu. Druga latarka, którą tutaj mam, ma barwę ciepłą i to zdjęcie będzie zdecydowanie inne od światła z tej latarki. Tę fotografię mogę wykonać na dwa sposoby. Pierwszy z nich to jest ustawienie ekspozycji na długi czas I w tym właśnie czasie będę miał możliwość błyśnięcia w różnych miejscach obiektu, aby zostały one, te wszystkie błyski, zarejestrowane na jednym zdjęciu. Albo mogę wykonać kilka fotografii, na każdym z nich oświetlę inny fragment obiektu i później mogę w programie połączyć te fotografie i dzięki temu uzyskam jedno zdjęcie, na którym wszystkie te fragmenty zostały oświetlone. Kiedy fotografowałem w Peru inkaskie ruiny, używałem tych samych metod. Właśnie wyzwalałem lampę błyskową w różnych częściach obiektu, dzięki temu uzyskałem taki efekt. W większości lustrzanek Nikona znajduje się taka funkcja jak multiekspozycja, czyli wielokrotna ekspozycja. Możemy wykonać trzy fotografie, które aparat nam połączy ze sobą i powstanie ta jedna fotografia. I teraz wykonam taki przykład. Na pierwszej fotografii oświetlę zamek, na drugiej krzaki, a na trzeciej ścieżkę, którą będę się przemieszczał. Oczywiście musimy fotografować tylko i wyłącznie ruiny i zamki, ale mamy także wiele innych obiektów, nie tylko architektonicznych, ale przecież są drzewa albo inne ciekawe w kształtach obiekty, które dadzą Wam podobne lub nawet ciekawsze efekty. Życzę Wam powodzenia w oświetlaniu obiektów nocą.